Witajcie, mali odkrywcy! Witamy w kolejnym odcinku RoarCast, miejscu, gdzie odkrywamy świat emocji, przygód i mądrych historii razem z tańczącym lwem Lolkiem i jego przyjaciółmi. Jesteście gotowi na kolejną przygodę? Jeśli tak, pokażcie swoje lwie pazurki i zaczynamy! Pewnego słonecznego dnia, kiedy po niebie leniwie płynęły białe chmurki, pociąg wjechał z głośnym piskiem na dworzec centralny w Warszawie. Tłum ludzi krążył pomiędzy peronami, tramwaje dzwoniły na ulicach, a w powietrzu unosił się zapach świeżych obwarzanek. Wśród podróżnych z wagonu wyskoczył Lolek, szalony i ciekawski lew z plecakiem większym od siebie i jego przyjaciel od zadań specjalnych, mysz Serlock, w czarnym płaszczyku z lupą zawieszoną na szyi. Serlock, jesteśmy! To Warszawa! Patrz na te wielkie szklane budynki! Czy to są chmurożercy?
Loluś, to biurowce. Ludzie tam pracują, liczą, piszą, planują, a chmury jedzą tylko smoki.
Serlock otworzył notes i szybko coś zanotował.
Warszawa, stolica Polski, miasto królów, bohaterów i legend.
To miasto legend, a skoro są legendy, to musi być zagadka do rozwiązania. I tak wesoły duet ruszył ulicami Warszawy, nie wiedząc jeszcze, że tego dnia czeka ich największa przygoda. Słońce rozświetlało brukowane uliczki krakowskiego przedmieścia. Lolek i Serlock przechadzali się obok kolorowych kamienic, które wyglądały jak wielkie klocki. Żółte, różowe, zielone. Serlocku, czy te domy są z piernika? Bo wyglądają jak takie słodkie ciasteczka.
Nie, Lolku, to stare miasto. Wyobraź sobie, że po wojnie te kamienice były zniszczone, ale ludzie odbudowali je cegła po cegle, żeby wyglądały dokładnie tak, jak dawniej.
W końcu dotarli na rynek Starego Miasta. Na środku placu, otoczona turystami i kolorowymi domami, stała warszawska syrenka. Dumnie trzymała tarczę w jednej ręce, a w drugiej Serlock, coś tu nie gra!
Co się stało?
Gdzie jest miecz syrenki? Ręka syrenki była pusta. Nie było tam miecza, który zawsze trzymała, by bronić miasta. Ktoś ukradł miecz! To niemożliwe! Syrenka nigdy nie zostawiała swojej broni. Serlock, ktoś musiał go ukraść! Musimy go znaleźć!
Loluś, spokojnie. Najpierw musimy znaleźć ślady.
Serlock wyjął lupę i dokładnie obejrzał cokół syrenki. Nagle zauważył coś dziwnego.
Spójrz, mokre ślady prowadzą stąd w stronę Wisły.
To jasne, ktoś zabrał miecz i uciekł nad rzekę. Ruszajmy! I tak ślad po śladzie Lolek i Serlock wyruszyli w stronę Wisły, nie wiedząc jeszcze, że trop poprowadzi ich prosto w serce warszawskich tajemnic. Lew i mała mysz biegli w stronę Wisły. Słońce odbijało się w wodzie, a na bulwarach wiślanych panował gwar. Ktoś jeździł na rolkach, ktoś grał na gitarze, a dzieci puszczały bańki mydlane, które unosiły się nad rzeką jak małe tęczowe baloniki.
Lolek, a może Syrenka sama wrzuciła ten miecz do Wisły? Może była zła, że nikt jej nie przyniósł lodów?
Serlocku, syrenka broni Warszawy, nie rzuca mieczem jak patykiem. Nagle obok pomnika syrenki nad Wisłą zauważyli mokre ślady. Prowadziły od pomnika aż do brzegu rzeki. Patrz, to ślady stóp!
I są jakieś dziwne, jakby ktoś miał bardzo mokre buty, albo szedł boso,
Nagle plusk, coś wpadło do wody. Serlock, to złodziej miecza. Pewnie wskoczył do Wisły i teraz pływa sobie jak kaczka.
albo jak ryba.
Z zarośli nad brzegiem wyłonił się wielki łabędź. Rozpostarł skrzydła i popatrzył na nich groźnie. A to on! To super łabędź, super złodziej!
Nie, Lolku, to po prostu głodny łabędź. Chyba liczył na okruszki, a nie na naszą zagadkę.
Łabędź zatrzepotał skrzydłami, a potem majestatycznie odpłynął. Cóż, złodziej to nie był, ale przynajmniej wiemy, że miecz nie leży w Wiśle.
Tak, ale ślady prowadzą dalej, w stronę Mostu Świętokrzyskiego.
Lolek i Serlock dotarli pod most Świętokrzyski. Nowoczesny, z długimi linami, przypominający trochę pajęczynę. Pod mostem było cicho. Jedynie szum wody i delikatny wiatr przerywał ciszę. Serlocku, mam wrażenie, że ktoś tu na nas czyha.
Loluś, tu jest tylko...
Nagle zza filaru mostu wyłonił się gołąb. Ale nie byle jaki. To był bardzo stary gołąb z siwymi piórkami, a na jednej nodze miał owinięty kawałek czerwonej wstążki. Serlocku, to nie jest zwykły gołąb. To na pewno gołąb detektyw. Może coś widział.
Loluś, to po prostu gołąb.
Gołąb zmierzył ich wzrokiem, podszedł powoli, a potem...
Grrr, widziałem.
O! Wiedziałem!
Słyszałem, że wszystkie gołębie mówią tylko w swoim języku.
Gołąb poruszył skrzydłami i kontynuował.
Grrr, widziałem kogoś bardzo dziwnego. Miał mokre buty, szedł tędy i zostawił coś pod schodami mostu. Grrr.
Co zostawił? Miecz?
Nie, grrr, coś błyszczącego, grrr. Chyba kawałek grrr, złamanej strzały.
Złamanej strzały?
Lolek przykucnął i rzeczywiście. Pod mostem leżał kawałek złotej strzały.
Lolek, czy to oznacza, że ktoś strzelił do syrenki?
Nie sądzę, ale to na pewno ślad. Ktoś, kto ma tę strzałę, może wiedzieć, co się stało z mieczem. To musiał być ktoś, kto zna syrenkę. Gołąb zatrzepotał skrzydłami i dodał jeszcze jedno.
Grrr, ktoś mówił coś o grrr, Zamku Królewskim.
Serlock, musimy iść na zamek. Może miecz jest tam, gdzie kiedyś mieszkał król.
Lolku, myślę, że jesteśmy coraz bliżej rozwiązania zagadki.
I tak z kawałkiem złotej strzały w dłoni Lolek i Serlock wyruszyli w stronę Zamku Królewskiego, nie wiedząc, że czeka ich tam kolejna niespodzianka. Lolek i Serlock biegli krakowskim przedmieściem w stronę Zamku Królewskiego. Zamek lśnił czerwonymi murami, a jego złote dachy połyskiwały w słońcu. Przed nim, na wysokiej kolumnie, stał ktoś bardzo ważny. Król Zygmunt trzeci Waza.
Spójrz, król Zygmunt pierwszy, on też ma miecz. Może to ten sam co syrenki?
Nie, to inny miecz. Król Zygmunt przeniósł stolicę Polski z Krakowa do Warszawy ponad czterysta lat temu. Dlatego stoi tu na kolumnie z szablą w ręku. Symbolizuje, że bronił miasta.
Może tak naprawdę to superbohater i jego miecz świeci w nocy.
Nie, ale to by było ciekawe. Pod kolumną Zygmunta zbierał się tłum turystów. Dzieci robiły zdjęcia, a przewodnik opowiadał historię zamku. Nagle Lolek zauważył coś dziwnego. Serlock, czy król powinien mieć na pelerynie błotne ślady?
Co?
Obok leżało coś błyszczącego. Serlock, kolejny ślad! To złoty guzik!
A złote guziki nosili kiedyś strażnicy zamku.
Lolek aż podskoczył z ekscytacji. Czyli ktoś, kto ma związek z zamkiem, wie coś o mieczu syrenki!
Czas porozmawiać z kimś, kto zna wszystkie tajemnice tego miejsca.
I wtedy zza rogu wyszedł starszy pan, klucznik zamku. Miał na szyi ogromny pęk kluczy, a jego buty były całe w błocie. Lolek i Serlock podeszli do klucznika, który właśnie zamykał ciężką drewnianą bramę. Dzień dobry, czy to pana złoty guzik?
Mój? Skądże? Ja guziki mam wszystkie na miejscu.
A widział pan może kogoś dziwnego? Może miał błotne buty albo mokre stopy?
Klucznik się zamyślił, drapiąc się po swojej siwej brodzie.
Teraz, jak o tym mówicie, ktoś biegał tu w nocy. Kiedy zamknąłem bramę, słyszałem plusk wody i zobaczyłem cień. Skakał od kolumny do fosy.
Skakał jak kangur?
Chyba chodzi o kogoś bardzo zwinnego,
Zostawił po sobie błoto i to coś.
powiedział, wyjmując z kieszeni połamaną strzałę. Kolejna strzała!
To ta sama, co znaleźliśmy pod mostem.
Serlock połączył dwa kawałki strzały. Pasowały do siebie idealnie.
To znaczy, że złodziej miecza i ten, kto zgubił strzałę, to ta sama osoba.
Czyli kto? Nagle rozległo się głośne trzaśnięcie bramy. Klucznik obejrzał się nerwowo.
Jeśli chcecie coś znaleźć, musicie zajrzeć do ogrodów zamkowych. Ktoś tam krążył ostatniej nocy.
Serlock, to znaczy, że miecz syrenki może być w ogrodach!
Albo znajdziemy tam kogoś, kto wie, co się z nim stało.
Lolek poprawił plecak, Serlock wsunął lupę do kieszeni i ruszyli razem przez bramę prosto do tajemniczych ogrodów zamkowych. Przyjaciele szli powoli wśród kwiatowych rabat ogrodów zamkowych. Kolorowe tulipany i róże zdawały się szeptać coś na wietrze, a kroki lwa i myszy ledwo było słychać na żwirowych ścieżkach. Nagle Coś błysnęło w trawie. Serlock, coś tam leży! Serlock podszedł ostrożnie i schylił się, żeby przyjrzeć się znalezisku przez lupę.
To kolejny kawałek złotej strzały.
Ale dlaczego zostawia tu strzały? To wygląda, jakby ktoś nimi rzucał.
Może chciał coś trafić albo kogoś nastraszyć.
Zanim zdążyli się zastanowić, zza rogu pojawił się ogrodnik zamkowy z liściem przyklejonym do czapki.
O, witam panowie. Czegoś szukacie? Coś znaleźliście?
Dzień dobry, tak, kawałek strzały.
To musi mieć związek z tym, co widziałem wczoraj.
Co takiego?
Wieczorem, jak podlewałem kwiaty, usłyszałem plusk wody. A potem widziałem, jak ktoś rzucał strzałą w stronę Wisły.
W stronę Wisły?
To musiała być syrenka. Ktoś próbował ją przepędzić.
Właśnie, a potem coś błysnęło i wpadło do wody.
Lolek i Serlock spojrzeli po sobie. Serlock, miecz syrenki wpadł jej do Wisły, kiedy próbowała się bronić.
To by wszystko wyjaśniało.
Nie czekając ani chwili dłużej, ruszyli biegiem w stronę pomnika syrenki nad Wisłą. Kiedy dotarli nad rzekę, słońce chowało się już powoli za horyzontem, a rzeka migotała złotymi refleksami. Lolek i Serlock stanęli przed pomnikiem syrenki. Syrenko, wiemy, co się stało z twoim mieczem. Oczywiście syrenka milczała. Była pomnikiem. Ale Lolek miał wrażenie, jakby jej twarz uśmiechnęła się odrobinę. Nagle Serlock coś zauważył.
Loluś, patrz tam.
Wśród trzcin przy brzegu coś błyszczało. To on! To miecz syrenki! Lolek ostrożnie podszedł do wody i wyjął z niej miecz. Ciężki, lśniący i wciąż zimny od rzeki.
Miecz nie został skradziony. Po prostu wypadł syrence, gdy próbowała przepędzić kogoś, kto rzucał w nią strzałami.
Czyli syrenka wciąż broni Warszawy, nawet kiedy nikt tego nie widzi. Nagle usłyszeli za sobą głos.
Widziałem to na własne oczy. Syrenka od wieków czuwa nad tym miastem.
To był starszy rybak, który siedział na brzegu i łatał swoją sieć.
Ktoś próbował ją przestraszyć, rzucając strzałą, ale syrenka się nie poddała. Tylko miecz wpadł jej do rzeki.
Więc to nie był złodziej!
To była zwykła pomyłka.
Lolek i Serlock z pomocą rybaka położyli miecz syrenki przy jej pomniku. Tłum turystów zgromadził się wokół. Spójrzcie, miecz syrenki wrócił! Syrenka znów ma broń! Dzieci klaskały, a starsi mieszkańcy kiwali głowami z uznaniem. Serlock wyjął swój notes i zapisał.
Zagadkę rozwiązano. Syrenka broni Warszawy. Zawsze. Nawet gdy nikt nie patrzy.
Serlock, myślisz, że syrenka wie, że jej pomogliśmy?
Myślę, że tak, Loluś. Bohaterowie zawsze wiedzą, kto jest po ich stronie.
Słońce zaszło, a pomnik syrenki znowu dumnie stał. Z tarczą w jednej ręce i mieczem w drugiej. Warszawa mogła spać spokojnie. A Lolek i Serlock już planowali kolejną przygodę. To już koniec naszej dzisiejszej opowieści, ale przygoda z RoarDance może trwać dalej. Prowadzimy zajęcia taneczno-rozwojowe w przedszkolach i żłobkach w kilkudziesięciu miastach w Polsce, gdzie poprzez taniec i niezapomniane historie uczymy dzieci o emocjach. Jeśli chcesz, aby Twoje dziecko dołączyło do RoarDance, zorganizujemy wszystko za Ciebie. Wystarczy, że dasz nam znać, a my z przyjemnością przyjedziemy na bezpłatną, otwartą lekcję próbną do przedszkola Twojego dziecka. Sprawdź szczegóły na w w w kropka roardance kropka p l. Do zobaczenia na przedszkolnym parkiecie. Hej, hej! Pamiętajcie, że spotkacie nas w wielu, wielu, wielu przedszkolach i żłobkach w Warszawie i okolicach. To właśnie tam tańczymy! Do zobaczenia!